Jezu, co tam się dzieje? Ludzie, come on. Ta gra nie jest dla normalnych ludzi, tylko dla jakichś pojebów sadystycznych. No i pierwsze miejsce. Co?
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Dr. Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Dzięki, że mi pomogłeś. Ja tam nie chcę iść, gdzie ten gościu coś śpiewał. Nie wiem, kto to był. No, bo jednak tam pójdziemy. No i na pierwszym miejscu Black Sails. Ludziska, cudownie napisane postacie. Poczekajcie, nie, nie, nie. Cudownie są napisane... No, po prostu cudownie są napisane postacie. A, bo tu nawet niczego nie ma, no to super. No to jak tutaj ktoś chodził? Cudownie napisane postacie. Nie da się tam tych wszystkich ludzi nie lubić. Po prostu pierwsze odcinki wiadomo. No. Dopiero poznajecie tych bohaterów. Ale już od pierwszego odcinka wiecie, kogo lubicie, kogo nie lubicie. Poza tym zaskakujące zwroty akcji. Jako takie intrygi, może nie aż tak duże jak tam w Grze o Tron czy w czymś, ale tak samo satysfakcjonujące. No i ludzie, no jeżeli lubicie klimaty pirackie, jeżeli podobał wam się Assassin's Creed Black Flag, według mnie najlepsza część Assassina, mówcie co chcecie, ale według mnie to było genialne. Może to nie był taki, wiecie, stricte Assassin's Creed, ale jasna cholera, tak mi się to bardzo podobało, jak pływałem tym statkiem, jak byłem tym Edwardem Kenwayem, czy jakoś się tam nie nazywał, chyba Edward Kenway. Więc jeżeli lubicie takie klimaty, to to jest gra dla was, to jest film, serial, <laughs> kurwa, to jest serial dla was. No a poza tym naprawdę, ludzie, ci bohaterowie, no musicie dać im szansę. Aktualnie już jest drugi sezon, jeszcze zostało 4 odcinki do zakończenia tego drugiego sezonu, ale naprawdę wow, jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co oni tam robią. I jest to na ten moment mój po prostu ulubiony serial. Kapitan Flint jest...
Kapitan Flint jest genialny. Kapitan Vane, ja muszę to sprawdzić, bo jak ja bym tego nie sprawdził, to bym kurde nie był sobą. Kapitan Vane tak samo. Teraz najprawdopodobniej kapitanem zostanie, no to już wiadomo jest, że zostanie kapitanem Jack Rackham. Ach, super, musicie to oglądać, ludzie, naprawdę. Niczego wam tak bardzo nie będę polecał jak Black Sails. Genialny serial, genialny. Pomyśleć, że jeszcze są tacy ludzie, którzy... W ogóle, bo kapitana Flinta gra też zajebisty aktor, który świetnie daje sobie radę i jest jednym z moich ulubionych aktorów na ten moment. Niestety no tylko grał z tych dobrych rzeczy, to tylko w Black Sailsie grał, ale tak go cholernie lubię. Mniej więcej to samo co <coughs> z Wikingami i z Ragnarem, tylko że w Wikingach praktycznie tylko Ragnara lubię. <coughs> O, przepraszam. A w Black Sails lubię każdego. To jest właśnie zasługa zajebiście napisanych bohaterów. I ogólnie tych postaci, bo nawet te postacie drugoplanowe, no nie da się ich nie lubić. Wiadomo, tam jedna jest większym slatem od drugiej. Jedna to... Jebaj się, jedna to by wszystkich ruchała. W sumie całkiem niezła cizia, nie powiem. A jeżeli chodzi o kapitanów ludziska, to jak dojedziecie do drugiego sezonu i zobaczycie Neda Lowe'a, to posikacie się ze szczęścia. Genialny, genialny przeciwnik. I genialny czarny charakter. To jest też ważne. Nie będę wam spoilerował, co się z nim stało, ale byłem ogromnie zaskoczony, że zrobili coś takiego z tak świetnym czarnym charakterem. Więc Black Sails naprawdę szczerze polecam. Mam nadzieję, że przynajmniej jedna osoba z was, że przynajmniej jedna osoba, która to ogląda, odpali sobie Black Sails. Wybaczcie, że teraz nic nie będę mówił, ale mam cholerne ciary. Dawno się już tak nie schizowałem. Nie obchodzi mnie to, wypierdalaj mi stąd. Jezu, synek. Proszę, ja już chcę wyjść z tych pieprzon...
Do światła. No nie mów, że tutaj ten kunt będzie. No kurwa mać. Co mi się kontrol spierdolił teraz? Holy fucking A. Kontrol mi się zjebał, ludzie, serio, nie żartuję. I shift chyba. Tak, nie? Kurwa, no chyba sobie jaja robisz. I zajebał, no i... No i zajebał. Oła! Prawie sobie, kurde, naciągnąłem kręgosłup teraz, jak się podniosłem. Co mi się z shiftem stało? Niech mi kto... Nic się z nim nie stało. No super, no to zostałem wyruchany w dupę. Fuck. Nie, ludzie, ale... Ja wiem, że ja się już powtarzam i to jest pewnie już nudne. I cała ta sesja nagraniowa to jest moje gadanie, że ale ja się boję, ale ja się boję, ale ja się w chuj boję. I nic na to nie poradzę, że ja się w chuj boję. Mnie po prostu czasami... Co to jest? Mnie po prostu czasami coś potrafi nieźle wystraszyć. A... Bo są gry i są filmy, gdzie głównym takim straszakiem są te cholerne screamery. A są też gry i są też filmy, które mają klimat. I w filmach może to jest właśnie nudne, bo ludzie oczekują... No po horrorze ludzie oczekują, że będą się bali. A wiadomo, jak takie screamery działają. To od razu się człowiek boi, ale wiadomo też, że człowiek potem narzeka, bo mówi, kurde, znowu screamer, ja bym chciał tak bardziej klimatycznie, ale potem jak jest coś klimatycznego, to się mówi, a gówniany film. Tak to niestety jest. Musicie przyznać mi poniekąd rację. A jeżeli chodzi o gry, tu porządnie zrobiona gra, która ma w sobie... Jest. Co się stało? Porządnie zrobiona gra, bez screamerów jako takich, tylko właśnie z tym klimatem. To jest po prostu no, najgorsze, najbardziej przerażające i dzięki Bogu, że na mnie nie wyskoczyłeś. Więc nie było jeszcze takiej gry, która aż...
Której aż tak bym się bał, nie? No tylko... Wiecie, ja też nie chcę nic mówić, ale tu jest kurwa już... Tu jest za dużo tych pieprzonych kantów, którzy chcą mnie tylko zapierdolić. No come on, guys. Bez przesady, co jest z wami? Fucking A. Kanały. Czy ja mogę już wyjść z tych zajebanych kanałów? Jak wyjdę z tych kanałów, to ja kończę na dziś, bo ja już nie mogę. Fuck. Ale mam nadzieję, że ta sesja była lepsza. Trzymałem się tego, co... O kurwa. Wypierdalam stąd. Trzymałem się tego, co mi kometa powiedziała, żebym się kurde nie wygłupiał, tylko grał. Więc się nie wygłupiam. Holy fuck, co to było? Nieprzyjemnie. Mam nadzieję, że mi się miejsce na dysku nie kończy, bo jakiegoś wiksa dziwnego tutaj przed chwilą chwyciłem. Poza tym te klatki zaczęły tak dziwnie skakać. A tak jest, jak miejsce się kończy na dysku.
With me, with me. So let this fucking world tear you apart.